Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Zgadniesz, co masz na czole? <laughs> Kutasa. Boxdel Don Kasjo. O bogowie, walka!
Że Fame M M A promuje upadłych youtuberów. Boxdel od razu ci odpowiedział, że w walce wieczoru, w walce wieczoru masz upadłych youtuberów.
Nie mogę.
No, takich upadłych youtuberów, że kamerzysta stworzył y, większość tych youtuberów, takiego Boxdela.
<laughs> Aż mnie zakrztusiło, kurwa, od tego zabawnego, kurwa, Dona Kasjo, tego jakże, kurwa, króla internetu, tego jakże, kurwa, wiesz, bossa.
Jak ja ciekawostki, kurwa, robiłem stare maratony. E, Dużo wcześniej, zanim oni w ogóle weszli
Homunculusy robił.
do gry. Robiłem live'y aferkowe, dużo.
A ty ku... A dobra, nie, dobra, no, już, już się, już miałem bić kota, ale kurwa nie, zawahałem się. Myślałem, że wszedł mi na kuchenkę. I Delty to on? Boxdel to i Delty? Co?
Co, kurwa?
I to tyle? Ale poddymił. Face to face. Kurwa!
E, było tak, że ona coś zaczęła jakąś zadymę robić na po prostu na Instastory i coś mi przeszkodziło i do czegoś się przyczepiłam i dlatego postanowiłam e, napisać.
Czemu ona ma, kurwa, głos identyczny do tego głosu?
Stali razem nagrywać i potem ja
Jak kupisz mi dżinsy, to zrobię ci loda.
Kurwa, jeden do jeden. To całe pomieszczenie wygląda, jakby to był jakiś propy z Garry's Moda. Gramy w Prop Hunta? Kurwa, zagrałbym sobie Prop Hunta. Ty, ale będziecie tam krzyczeć niecenzuralne rzeczy.
Morris?
nie pamiętam co, bo
Dobra, cipy zawsze będą cipami, będą się kłócić, kurwa. Kupować Prime M M A to jak zamówić dziwkę i nie zaruchać. Kacper Błoński ostro o Dubielu. Wczoraj olaliśmy Dubiela, to dzisiaj puścili Dubiela.
Kurwa fotę bez, bez ten, bez oznajmienia drugiej swojej połówce, bez żadnego ustalenia, kurwa, że zer- bez jakiejś kurwa rozmowy, tylko wpierdolił, żeby jebnąć sobie viewsy. Publiczne to było rozstanie, a nie związek, dokładnie.
Nie czaję tego. Hog Rider jest wytrzymałym ciemnoskórym człowiekiem z irokesem na głowie oddzielającym dużego wieprza. Ma nogi tors przepasany z brązową skórą, na biodrach ma skórzany czerwony pas i parę skórzanych sandałów. Ma dwie duże złote bransolety i złoty kolczyk. Jego bronią jest duży młot, który po ulepszeniu jednostki robi się coraz większy. <laughs> Dlaczego mnie takie coś kurwa śmieszy? Czemu masz taki przechlany głos? Ale mogę mieć jeszcze bardziej.
Strasznie wczoraj zachlałem.
Co to kurwa jest za kot? <laughs> Kurwa. Idealnie po tym, kurwa.
A nie.
Mm.
A ja mam na ciebie ochotę.
A to musisz mnie koniecznie budzić. Zapomniałeś, gdzie co jest?
Nie radzę na śpiocha, jeśli nie jest dziabnięta. Na trzeźwo może skończyć się kanapą i mega awanturą. Moja żona tak samo, pozdro. A nie lepiej wejść i patrzeć, jak się budzi? Hehe, chciałem, żeby chociaż raz moja mi tak powiedziała. Dziś tak na mojej wypróbuję. Kochany czterdzieści. <laughs> Jesteś u ginekologa.
Oszaleję zaraz od tego skrobania. Od trzech godzin tu siedzę i skrobę.
<laughs>
Ona ma trzynaście lat właśnie.
Nawet koleżanka się jej pyta, czy ona ma trzynaście. Ty, patrz, jak on sobie fajnie stoi.
<laughs> Kutas. Nie, to ktoś dorobił na sto procent. To kurwa niemożliwe, że ktoś tak dał.
Karolina na dole, a Tadek szuka skrytki.
Wyszedł mi potwór, kurwa, taki szybki.
Karolina na...
Noga jest cała czarna, trzeba amputować. Pojebało was?
Weź, bo małpki siedzą pośród drzew, ale uważaj, jeden ruch i spadną wszystkie małpki znów.
Nie leż na psie!
Jeżeli interesujecie się tematyką paranormalną, śledzicie polskich streamerów, to na pewno słyszeliście o Dziś przeanalizuję kilka materiałów kluczowych w tej sprawie.
Czukaszu.
Pachy w sumie też mogą boleć. Jakie duchy? Gościu, duchy nie istnieją. Jest.
Czy waszym zdaniem jest opętany?
Czukasz.
Dajcie znać proszę w komentarzach, napiszcie swoją teorię. Być może ja coś ominąłem, a być może jest coś, czego nie wiemy, a ty, widzu, wiesz.
Oni tak, ej, ej, ja tego nie mogę zrobić, ja tego nie mogę zrobić. To potrzymaj, ja to zrobię, ja to zrobię. Ty, ty kurwa, nie wiem jak to zrobić, potrzebuję pomocy. <laughs> Trzymajcie się, serduszko dla was. Dobra, weź wypierdalaj. Gościu, kurwa!
Ja nie pukam, tylko przyklejam swego buta. Skurwysynie, jak to płynie, biorę kolejnego bucha. Robię bumba, zielone topy, leci hip-hop. W ręku trzymam jedną kartę, na niej postawiłem wszystko. Ja nie pukam, tylko przyklejam swego buta, skurwysynie.